Siemanko, z tej strony Marcel i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić miniaturki. Je, ym, najpierw sklika, klikacie na sklep Play, szukaj aplikacji i gier i y, o YouTube. Teraz S T Studio. I macie taką, y, takie coś, ta, ta, tak wygląda y, obraz i klikacie y, i, i klikacie jeszcze, nie klikacie otwórz i teraz P I Pic Art, P I C S A R T i tutaj klikacie. I teraz y, i gdy macie już te dwie aplikacje, to najpierw klikacie na Pic, Pic, Pic Art. Już robiłem miniaturki i właśnie tak wam chciałem pokazać. Teraz nie mam, znaczy mam czas, no i mi się nudzi, więc postanowiłem, że nagram film. Niestety mi się będzie długo ładować, więc... A nie. I klikacie sobie. Czekaj, pokażę wam Mobizenem. Tutaj, w tego plusika, co tutaj jest. Co nie? Jeśli widzieliście, no to klikacie. Czekajcie. I rozpocznij edytację jest. Yy, wybieracie sobie, nie wiem, jakieś tło, na przykład, nie wiem, yy, ja wybiorę byle co, nie wiem, jakieś, o, psa na przykład. Więc reklama, czekajcie, no. I wybieracie psa. No, czekajcie. No i nie wiem, chcecie coś, chcecie, chcecie coś dodać, to musicie, tak, najpierw musicie yy, <clears throat> ściągnąć zdjęcie z galerii, jeśli chcecie. A jeśli macie, no to po prostu klikacie na, czekajcie, klikacie na dodaj zdjęcie, nie wiem, i na przykład i robicie to, nie wiem, chcecie jakieś, no na przykład to i dodaj. I teraz możecie, nie wiem, y, wytnij, klikacie, jeśli chcecie wyciąć i wycinacie tak. No jeśli chcecie coś wyciąć, to po prostu tak.
Nie, teraz ja na przykład wycinam tak. I nie, teraz y, będzie wycinać tak, no bo to jest, to jest czerwone, to y, o, zrobię sobie taką miniaturkę do tego filmu. No, teraz klikacie zapisz. Tutaj jeśli chcecie coś jeszcze dodać, no to dodawajcie. I się klika tutaj, tutaj w prawy górny róg, o tu. Zapisz, zapisz i zapisano na galerii, jeśli będzie pisać, to dobrze. To wtedy klikacie gotowe, bo inaczej wam się dwa razy zapisze. I teraz klikacie na YouTube Studio. Mm. Tak, klikacie filmy. Tutaj w te trzy kreseczki wchodzicie i tutaj są drugie filmy. I na przykład, nie wiem, chcieliście do jakiegoś innego filmu, do na przykład byle jakiego. Tutaj klikacie ten pędzelek, edytuj miniaturkę, zmień. Znaczy tutaj będzie pisać y, takie i na przykład, nie wiem, klikacie y, to zdjęcie, co zrobiliście. Czekajcie, pokażę wam. Teraz sobie wybieracie jak chcecie. No i wybierz. No i koniec. I po prostu macie miniaturkę. Subskrybujcie kanał. Czekajcie, pokażę wam. Tutaj klika, znaczy klikacie, wpisujecie Markuel X D. Tutaj na przykład ściągnę. Patrzcie, jaka miniaturka tutaj jest. To creepy. Jedno wyświetlenie. Kto mnie oglądał? Kuba Osoch, wbijajcie na jego kanał, pewnie tak. Tak? Czymś. No wydaje mi się. Dobra. No i po prostu pa. A i jeśli jeszcze yy, jeśli wam nie zadziała, to przepraszam. Czasami może nie zadziałać.
I sobie po prostu... Czekajcie, pokażę wam jeszcze raz. Ściągacie pik, pic, P I C S Art i Y T Studio. PicsArt. Klikacie plusik. Tutaj będzie plusik. Bo pokazuję teraz Mobizenem. Tutaj będzie plusik. Klikacie plusik. W sumie to dobra. To y, jeśli chcecie więcej takich filmów, na przykład pokażę wam, jak zrobić y, oczywiście intro do filmu, no to klikajcie łapkę w górę i pięć łapek w górę. To będzie kolejny taki odcinek. A gdy będę po prostu miał czas, to nagram jakiś film jeszcze dzisiaj. Wbijajcie na mój kanał, subskrybujcie, łapkujcie, bo... A i napiszcie, napiszcie w komentarzach, yy, napiszcie w komentarzach miniaturka, to przypnę wam serduszko. A ja się z wami żegnam. Pa!